Witajcie kochani. Dzisiaj już jest czwarty odcinek na moim kanale i drapiemy, czwarty odcinek na moim kanale oczywiście z szybkim pięćdziesiąt. Drapiemy, drapiemy, drapiemy paczka. Dzisiaj sześćdziesiąty pierwszy, od sześćdziesiątego pierwszego do osiemdziesiątego numerku. Jak mi poszło w poprzednich numerach, poprzednich, poprzedniej części paczki, sprawdźcie sami. Jutro, co ja mówię jutro? Oj tam jutro, jutro myślę. Ej, myślę o jutrze, jak zawsze, ja zawsze z wyprzedzeniem. Myślę o wszystkim. Ej, w następnym odcinku, chciałam powiedzieć, w następnym odcinku powiedziałam jutro. Powiem Wam już, kochani, pytanie. Trzy, oso- trzy osoby zostaną wylosowane i dostaną jakieś niespodzianki. A tymczasem drapiemy numerek sześćdziesiąty pierwszy. Bonus dukaty. pięćset, sto, pięćdziesiąt tysięcy, pięćset złotych, pięćdziesiąt tysięcy. Stówka, pięćdziesiąt po raz pierwszy, pięćdziesiąt po raz drugi i cztery złote. Zaczynamy niestety pustakiem. K Z. Pustaki. Tu, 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 tu. Bonus, diament. A mamy cztery złote, pięćset, dwa złote, pięćset złotych, pięćdziesiąt złotych, pięćdziesiąt tysięcy, pięćdziesiąt złotych, pięćdziesiąt tysięcy po raz drugi i dwa złote. Zdrapka przegrana. Słuchajcie, to jest sześćdziesiąt dwie zdrapki. Jakie to szybkie pięćdziesiąt, jak ja przez sześćdziesiąt dwie zdrapki nie znalazłam ani jednego pięćdziesiąt, ani jednej pięćdziesiątki. Coś ta nazwa tej zdrapki nie bardzo. W bonusie worek. A tu mamy pięćset, sto, pięćset, cztery, pięćdziesiąt, pięćdziesiąt tysięcy, dwa złote, pięćdziesiąt złotych po raz drugi, będzie po raz trzeci, no cztery złote i zdrapka przegrana, słuchajcie, oceany pustaków, oceany, sześćdziesiąty czwarty numer w bonusie dukaty, a mamy pięćdziesiąt, cztery złote, dwójka, tylko jedną cztery złote wpadło, wiecie, stówka, pięćdziesiąt złotych po raz drugi, stówka po raz drugi, czwórka po raz drugi, pięćdziesiąt tysięcy, no i mamy szansę na coś. pięćset złotych po raz pierwszy, czyli oczywiście tradycyjnie, co jest? Pustak. Słuchajcie, ta zdrapka to się powinna nazywać szybki pustak. Ja wam mówię. Nie tam szybkie pięćdziesiąt. Szybki pustak. sześćdziesiąty piąty numer. Worek. A mamy cztery, dwa, cztery, dwa, sto, pięćset, pięćdziesiąt tysięcy, pięćset po raz drugi i sto po raz pierwszy, po raz drugi. I co? Szybki pustak? Oczywiście, że szybki pustak. Szybko się drapie te pustaki niestety. Bo nawet nie ma człowiek radości z wygranej. Ja po dzisiejszym odcinku przepatrzę te wszystkie pustaki, żeby zobaczyć, może tam jakaś wygrana jeszcze się kryje. Dukaty w bonusie. Drapka sześćdziesiąt sześć. Dwie szósteczki, może będzie szczęśliwa. Pięćdziesiątka. Pięćdziesiątka. Trzecia i będę już happy. Dwa. Dwa. Pięćdziesiąt tysięcy. Stówka. Stówka. Czwórka. I dwa. Wygrana. Ale tylko dwa złote. Sześćdziesiąty siódmy numerek i jest w bonusie sztabka. A mamy pięćset, pięćdziesiąt, pięćset, stówka, pięćdziesiąt tysięcy. pięćdziesiąt tysięcy. Wow. I pięćdziesiąt złotych po raz drugi. Stówka po raz drugi i wpadnie coś. I cztery. Pustak. Słuchajcie, czyżbym ja kupiła taką felerną paczkę i nie będzie ani jednego szybkiego pięćdziesiąt? Diament. W zdrapce sześćdziesiątej ósmej w bonusie. A mamy pięćset. Mamy stówę. Dwa złote. pięćdziesiąt tysięcy. pięćdziesiąt złotych. cztery. cztery. dwa. I dwa. B B B, czyli mamy dwa złote.
Zdrapka numerem sześćdziesiątym dziewiątym. Patrzymy. Bonus, sztabka. Mamy dwa, pięćdziesiąt tysięcy, pięćset złotych, dwa, pięćset, pięćdziesiąt złotych, stówka, stówka. Mamy szansę na stówkę i na pięćset. A jest drugie pięćdziesiąt, czyli zdrapka jest oczywiście jaka? Przegrana J Z. Zdrapka z numerkiem siedemdziesiątym. Zostało nam jedenaście. Co? Zobaczcie, zdrapka z numerem siedemdziesiątym i dopiero numer siedemdziesiąt dał nam pięćdziesiąt złotych. Widzicie? I w bonusie. Czyli tu to już jest tylko formalność. pięćdziesiąt tysięcy, dwa, pięćset złotych. Stówka. pięćdziesiąt tysięcy, cztery, pięćset, dwa złote i stuwa. Tutaj zdrapałam szybko. Kontrolne J J J. Zdrapka, zobaczcie, z numerem siedemdziesiątym, pięćdziesiąt złotych. Czy się trafi jeszcze? Zobaczymy. W bonusie worek, a mamy pięćdziesiąt, dwa, pięćset, dwa złote, pięćset, dwa złote. Zobaczcie, siedemdziesiąt było pięćdziesiąt złotych, a teraz w siedemdziesiątej pierwszej jest dwa złote. A potrafiło być i dziesięć pustaków z rzędu. pięćdziesiąt tysięcy, pięćdziesiąt tysięcy, no już tu nic nie będzie, bo jest dwa złote. Zdrapeczka z numerem siedemdziesiątym drugim. Stówka, pięćset, stówka. Stówka by wpadła, podratowałaby nasz budżet. Czwóreczka, pięćdziesiąt, dwa złote, pięćset, po raz drugi i dwa złote po raz drugi, a w bonusie dukaty. Słuchajcie, jeżeli to ma być szybkie pięćdziesiąt i jedno pięćdziesiąt na paczkę, to ohohoho, to naprawdę szybki pustak. Teraz, kochani, zdrapeczka z numerem siedemdziesiątym trzecim. Oczywiście tu sztabka.
I jest dwa złote, pięćset, stówka, pięćdziesiąt, dwa złote, stówka, pięćdziesiąt po raz drugi, dwa złote po raz drugi, zobaczcie. siedemdziesiąt, siedemdziesiąt jeden i siedemdziesiąt trzy. Jak są nieregularnie rozłożone wygrane. Oczywiście tu dwa złote. Zwrot. Tylko jedna czwórka. Też to dziwi. Zdrapka z numerem siedemdziesiątym czwartym. W bonusiku diament. I mamy stówę, cztery złote, pięćdziesiąt, dwa złote, pięćdziesiąt złotych, pięćset, pięćset, cztery złote i pięćdziesiąt tysięcy, czyli już klasycznie pustak. Kolejna zdrapka, numer siedemdziesiąty piąty, patrzymy. pięćset, pięćdziesiąt tysięcy, pięćdziesiąt złotych, dwa, pięćdziesiąt złotych po raz drugi, cztery złote, pięćdziesiąt tysięcy, stówka i stówka. A w bonusie worek, czyli pustak, czyli kraina pustaków. Zdrapka z numerkiem siedemdziesiątym szóstym. A w bonusie dukaty. Pod warstwą ścieralną mamy stówka, cztery, stówka, pięćset, pięćdziesiąt tysięcy, dwa, pięćdziesiąt złotych po raz pierwszy, cztery złote po raz drugi i pięćdziesiąt tysięcy. Niestety pustak. Mamy jeszcze cztery zdrapeczki. siedemdziesiąty siódmy numerek. Sprawdzamy. Bonusiku diament, a tutaj stówka.
pięćdziesiąt tysięcy, pięćdziesiąt tysięcy, dwa, dwa i dwa, czyli mamy w siedemdziesiątej siódmej wygrane. Już mogę sobie tak zdrapać, bo wiadomo, że muszę sprawdzić kontrolne B B B. siedemdziesiąta siódma, zobaczcie, siedemdziesiątki jakieś szczęśliwe. siedemdziesiąta ósma, dukaty. I patrzymy tutaj, stuwa, pięćdziesiąt, dwa złote, stówka, pięćset, pięćdziesiąt tysięcy, pięćdziesiąt złotych, cztery po raz pierwszy i dwa po raz drugi, czyli oczywiście pustak. Zdrapeczka z numerem siedemdziesiątym dziewiątym, kochani. I patrzymy. W bonusie mamy sztabkę, a tu pięćdziesiąt tysięcy, stówka, pięćset, cztery złote, stówka, pięćdziesiąt, pięćset, po raz drugi, cztery złote po raz drugi i pięćdziesiąt po raz drugi. I jest przegrana oczywiście. B J jakby inaczej. Zdrapka z numerem osiemdziesiątym, kochani. W bonusie diament, a tu mamy pięćset, sto, sto, pięćdziesiąt tysięcy, dwa, dwa, cztery, cztery i pięćset, czyli oczywiście pustak. Kochani, kochani, czwarty odcinek dobiega końca. W tej dwudziestce wpadło wygranych dwa, cztery, sześć. Coś tam nam się odkryło. Ciekawa wygrana. Zobaczymy, ile się uda odzyskać z tej paczki. A tymczasem zapraszam Was na kolejny odcinek, już ostatni. Wtedy poznacie pytanie. Pa!